Dobra, teraz powinno chyba być. Mam nadzieję.
Teraz powinno być.
No.
Custom.
No, działa w końcu.
Co to za tapeta?
Siema Oskar, siema Blade. Hej, sorry za tamto. Hej Legendus, siema Konik. Siema Tymek. Siema Kasia, hej, hej.
Ma.
Ja jeszcze tu na Discorda. Hej, Ksera w ogóle. I siema, i sorry w sensie, że przed chwilą to nie działało, ale nie wiem, co się stało.
O, Ksera. Witam.
Fajnie spadłam z Byrona, nie? Miałam prawie osiemset i spadłam. Polecam. W sensie no. Jakby.
Ksy Eria.
Dobra, siema Bumble. Nie, Legendus, nie, siema Samek.
Było trzydzieści k.
Gdzie to? W profilu. A jak? Siema, siema y, Q osiem. Ja jak mam czytać twój nick? Hej Kubiks. No nie ma, nie ma. Dobra, wbijajcie tu.
Nieźle.
No. Dawajcie dwadzieścia lajków i siema Krako.
G G. Ale solo daj.
I dwadzieścia lajków i... I co na dwadzieścia lajków? Nie wiem co.
Solo daj.
No jest, aha. Jeny to później zmienię, co to ma za znaczenie.
No ma.
O, dobra, konik. Ja mam wszystko na low. No, spadłam. Nic dziwnego, hej Filipek. No jasne.
Ja nie rozumiem, po co mieć kogoś zna, jak się z nim nie będzie grało.
O. No ja z nikim prawie nie gram ze znajomych.
No tam. Grasz, grasz.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
I w ogóle słychać muzykę? Pytanie mam do was. Bo ja nie wiem. O wow. Jakie proste to zapraszają. Yy, Brawl Starsa. No ja sama nie umiem. O, jeszcze jedno miejsce. Ale szybko room się zapełnił. Słychać to dobrze.
A jak, Sara?
No można.
Hej, Milord. Dobra, lecimy. Ja sobie wezmę... Ja wiecie, kogo ja sobie wezmę? Ja sobie wezmę Crowa. Się pofleksuję gold skinem, nie?
Krowa bierzesz, tak?
Aha.
Ok. Pofleksować. A co, już masz złotego?
No, przecież odcinek był.
A, zapomniałem.
Dobra, legendość trzymam za słowo. Ale nie obiecuję, że ja ciebie nie zabiję.
To ja ciebie zabiję już.
No okej.
Idę po ciebie.
O. Te co? No ej, Raf! Co to miało być? Ten co na mnie... No nie, no co to miało być? Ja, Raf, nie gram z tobą, nie gram.
Co, zarżnął cię? Zarżnął cię?
No i tak od razu, bez niczego, wbijajcie.
Łatwo.
Hej, Arnes. Siema, Gabrysia. No właśnie, polecam Nefę. U Nefy fajne live'y są.
Ok.
O Jany, hej Krycha, siema, hej Kuba. Gdzie twoje trzydzieści tysięcy? No nie wiem, gdzieś poszło, nie wiem.
Gdzieś poszło.
No gdzieś, nie wiem gdzie. O, dobra, kebabik, ale już się ogarnij, okej? Już bądź ogarniętym człowiekiem. O, już jest pełny room. O, siema Kapik, sorry, idziemy na solo S i lecimy, dawajcie.
Już masz pełny ruch? O Boże.
Jak tam Kerdros? A dobrze, dobrze. No, o, dokładnie, kujec. No, dobrze, dobrze. Ale skam, no. Siema Apasz, hej. Nie ma. I nie, i mnie ktoś... A nie, jednak Wojtaszek. Wojtaszek, już myślałam, że wziął, nie wiem, kogoś Shelly, kurde, i mi zaraz ulta. Siema Jacek, Jacek. No ale nie zabijajcie mnie, bo ja chcę sobie pożyć. A nie, no przecież każdy widział, widział konik, że wygrałeś Mortisem rzuć. A Blaze, dobra, nie, ja, nie, ja was będę sobie obijać. Nie ma, tu wszyscy... O, hej Raf! Co tam, Raf, u ciebie, co? Co tam słychać? A kysz.
W dupę. Co, mecz jest? Już po siedmiu godzinach? No nie gadaj.
O wow.
Muszę sprawdzić.
Pa Bartek. No Bartek! Ty miałeś zginąć.
Ja. Dobra, oglądamy teraz, żeby nie było. Siema Wiktoria. Dobra, my oglądamy Kapixa. Wykierował mnie razem z Tymkiem na dwudziesty piąty rank na tym Rico. Pozdrawiam serdecznie. Tak, konik szachowy, dokładnie. Nie, spoko, Bartek. Ej, ale co ty, Raf? Aha, dobra. Nie no, ale wiesz, Ror, pamiętaj, na drugi raz, nie, to Raf był. Um, na drugi raz usuwam, dobra, ja wam powiem. A dobra, nie, nieważne, dobra, róbcie jak uważacie, już nieważne. Już nie, nie będę wam nic mówić, już nieważne.
Nie, nie ma rundy.
A. Sorry. Yy, no widzisz, Raf? Nefe ma live'a, wiem o tym, wiem. Jednakże. No.
Live.
Patrzcie, ej, to co, czterdzieści lajków i zmieniam nick, nie? W B S-ie. Czy nie? Jak uważacie? Okej. Okej, dobra. E, dobra, i teraz chodźcie, um, wbijajcie i lecimy. Czym tu grać i gdzie? Napiszcie mi w czacie. Nie, no chyba cię coś kebabik. I, ale nie, pamiętaj, nie pisze się tak kulturka na czacie, pamiętaj. Bo nigdy nie byłam, to nieźle, konik.
Mhm. Masz swoje mody. To są mody do, do normalnie, nie?
Co mody? No co?
No co mody?
No tak.
No co?
O, Kapix. I, i gdzie my mamy grać? Bo ja się nie znam. Mam Brobolu? Dobra. I niech ktoś jeszcze sobie wbije. Na jaki? Juliet i takie serce jak ma Kapix. Ja, konik będzie nas kierował. Znaczy mnie. Na jaki zmieniasz? Juliet i takie serce jak ma Kapix. No nie. <laughs> Nie, Szysza, nie, nie, nie. W sensie Gabrysia. Nie można tak. Nie, pamiętajcie. Family friendly i wcale nie mówię teraz głośniej, bo moja siostra się drze, wcale, że nie dlatego. No, fajnie. I czemu oni tak głośno mówią? Nie mam pojęcia. Dobra, zeszła sobie na dół. Dobra, a już gramy, mamy grać? Dobra, dobra, gramy, gramy, no gramy, gramy.
Nie, no i tak by się chyba nie zmieściła, ale nie, nie, mia, nie dawałabym takiego, oj, nie, nie, nie. Idź sobie, aha, ja, że ta, y, co? Kto ma iść na mida? Myślałam, że ty pójdziesz na mida. Jeny, ja nie umiem tym grać! Pomocy! No ja ginę. O P skin wiem. No nie, ej Bartek, no nie, no nie można. Uspokójcie się. No czemu ona się tak drze? Cicho bądź. A ty co się kręcisz?
To ciebie tak ścina?
No. Nie, mnie ścina? Nie.
A.
O nie, kebabik najgorzej. A, to ty nie masz tego na rozwalenie, to ja sobie to wezmę.
Co?
Co?
Kebab, weź, atencjusz, co ty chcesz?
Nie, no nie nazywaj tak.
O.
Depresja ma, a ty go od atencjuszy.
Ta depresję ma, coś, coś gadał o czymś innym, a teraz mówi zaś co innego. Nieźle. To co, w jakimś trójkącie jesteście? Boże, kebabik, weź. Głowa mi wybuchnie.
Ta, Twitter a jak... Family friendly, otóż to. Ignoruję Primo brokiem na tej mapie duo? Co? Chcesz konik? Chcesz piłkę? To masz. Ach, zabiło mnie. A, że Bailey cię ignoruje. Myślałem, że ja, w sensie, no ja. Yy, no, Kicia możesz, jasne, pewnie, że tak. Siema, Pepe. Wow, jeszcze dziesięć lajków i zmieniam nick. Ej, nie, a może... Może nie. Poważnie chcecie, żebym zmieniła nick? Dziękuję bardzo. No to nieźle, kebabik. To nieźle. Patrzcie, za chwilę trzydzieści tysięcy mi wróci. Wow. Zmienić? Nie? Ej, nie no, ale spokojnie.
Jeszcze osiem lajków.
Sześć.
Czemu wy te lajki tak wybijacie? Ta, pewnie.
O co?
Nie, Twittera to nawet się tak na Twitterze. Nie na Twitterze, Jan, co ja mówię? Jak to się drugie nazywa? Twitch, Jeny. Siema, Aposz, no hej, hej. Jak dwa na dziesięć, Pepa? O czym ty mówisz? Przejdziesz na Twitcha? Po co mam iść na Twitcha, jak ja tu mam społeczność moją? Widzowie. Co? Nie, nie wziął. Nieprawda. Nie spadłby tyle puch. <laughs> Nie, nie wziął. A jak wziął, to i tak łatwo na takim poziomie. Bo wcale tak strasznie przegrywamy. Jeszcze nie przegra... Jak kieruję. Ja... Ja no weźmy to wygrajmy i ja zrobię screena, nie? Ja zrobię sobie screena, że wygraliśmy na jakieś prosy.
Jak na prosy? Czemu na prosy?
No bo konik gra sobie koltem na tysiąc.
Ale to czemu macie grać na prosy niby?
Bo tak mówię.
Czemu
Bo tak mówię i to są prosy. Tak, ja tak powiedziałam i tak jest. Co nie, widzowie? Wierzę w twoje umiejętności? No chyba nie, bo widzicie, co ja robię tym, tym, ty, czymś. Ja, pięć osób nas ogląda, co to ma być?
No przecież to jest mało.
Jeny, pięć osób to jest dużo! O czym ty mówisz, człowieku? No i już przegraliśmy, kurde. Jak mnie ta snajpi.
Konik ocenił tego B S C jako najchujowszy turniej, jaki Brawl Stars wydało kiedykolwiek.
A.
dwanaście godzin wczoraj siedziałem na marne, żeby zagrać trzy mecze.
A.
Masakra.
No tak, tak jest, Bartek, tak jest. Kurde, jeszcze jakieś lagi mam.
Jeden Kapix, co wziął Mortisa.
Jeszcze jak, milord? Jeszcze jak. Jeszcze pięć lajków i zmieniam nick. Ludzie. No co się kręcisz, Amber, kurde? Co się kręcisz, no? Nie ma. Nie, bo się kręcili jedenaście. Patrzcie, jakie prosy. Ja. A te się jeszcze kręcą.
Jakie proste. A to laczki.
No, no co? No oni się, kurde, kręcą. Co to ma być? Się kręcą, że na mnie? <laughs> Ci się kręcą na krowy Star Powera. No śmieszne. No X D.
On się kręcił na Kapixa jako srebrny Mortis.
Jeny, cicho! Nieprawda. Się kręcił, że na mnie wygrał. Daj mi się cieszyć.
O, patrzcie, Gold T! Zakręć się, zakręć się, kruk. Kręć się. Mamy te same skiny, no. I gościu nie ogarnia, że ma się kręcić.
B S-ie.
Ja tu z auto aima, a ten się nawet nie zakręci, no. Zobacz ich profile, po co? Ewidentnie, Bartek. Jeszcze, ja no i cały czas mi tak ekran skacze trochę. W sensie nie cały czas, tylko tak czasem, nie? On wziął z V C, wyszedł. Wiem, że wziął znowu Colta.
To on też wziął Colta?
No. On chce sobie z puch spać po prostu. Tak o nie. Jak każdy.
Mhm. Żeby później łatwo te trójki wbić i mówić, że się jest kimś, nie? To jest właśnie to. Niektórzy wbijają czterdzieści tysięcy trójek na trzysetkach.
Wow.
Na mapach konkursowych.
No, konika oglądają i się śmieją, że ze mną gra. I ja... No, nie lubi mnie tamten kruk. Nie wiem, mamy te same skiny i się nawet nie zakręcił.
To to się ma kręcić.
No bo ja się kręciłam do niego, to on do mnie, nie? Logiczne. LOL. No właśnie, a Boże, jeszcze jak? Jeszcze na tak jakiś wygraliśmy, kurde. Sorry. O, już nie ma, o nie. Jak chcesz, konik, to nam to krótko zajmie, żeby ze mną stracić ci do trzystu pów.
To było? Pokaż tego krowa. Pokaż tego krowa. Pokaż tego krowa. Muszę go zobaczyć.
Kroła?
Tego, tego ich.
No. Taki zwykły człowiek.
Ale ja muszę nick zobaczyć. Czekaj. A nie, myślałem, że to Polaczek. Ale ten tak jest dobry.
Tak? Nie znam.
Tak.
No, fajny, fajny. O, ten też spoko.
Tak, tyle.
O, czterdzieści tysięcy trójek. piętnaście. Zwyczajnie osiemnaście też niedużo. No, dwadzieścia jeden. O, Amber. Dobra. Nie, ja nie, ja nie chcę, ja chciałam zmienić Crowa. Czemu jeszcze na jakieś Mortisy gramy, ja... Idź sobie to Amber. Aha, ja mam iść na mida, tak. Rozumiem, rozumiem. No i co ja mam niby tu robić, no? Co ja mam tu zrobić? Ja sobie stanę tu i będę stać. To i tak wyjdzie lepiej. Bot lepiej gra niż ja.
E, tam już.
Jeszcze mu podaję. Nie no, konik, nie denerwuj się. Spokojnie. Wiesz, że jak grasz ze mną, to przegrywasz zawsze.
Nie się powiem. <laughs> Złoty Mortis.
No, a ja złoty kruk i co?
No ale jego to prestiż. Trzeba było wydać na niego trzydzieści pięć tysięcy golda.
Oj tam. A ja musiałam pięćdziesiąt tysięcy star pointsów i co?
Które się robi w dwa tygodnie.
Ja, ja to cały rok zbierałam na to. No nie no. Nie, ale nieważne. Patrzcie, patrzcie to nie. Kiedy customy za chwilę. Co?
Nieźle, dziesięć osób oglądało.
No, a ty widziałeś tego gościa?
Kur.
Nie tego, tego, ja.
Kogo?
No patrz, jaki pros. Siema, Nest. No właśnie widzę.
Prosladera.
Twój znaj co? I teraz będzie się z ciebie śmiał przeze mnie. Nie no, nie, ale nieważne. Patrz, ja wezmę Gina i będę, i będę ten, ich wszystkich pulować, nie? Dawajcie.
Ile już masz puch?
Dużo.
O, jeszcze mniej.
No. Profilowe, no jednego wystarczyło chyba, nie? Ale dobra, taki gościu i taki gościu. Co? Tamten było nisko, ale nieważne. No, jeszcze jak. Co wy na mida idziecie we dwójkę?
Nie warto tam.
Okej. Ja i co ja mam na taką Amber zrobić? Szkolta trzydzieści pięć? To po co ze mną spadasz? Ups. Hej, Paweł. No właśnie tysiąc spadł. No, ale ja bym mogła zrobić taki poradnik, jak tracić puchy w B S-ie. Grać ze mną. No i tyle. Dobra, teraz muszę się skupić. Patrzcie. Nie, ale to mi nie wyszło.
Napiszesz, to ci dam muta.
Ja... Co? Co?
Dam ci muta, jak jeszcze raz to napiszesz lepiej.
Czemu?
No, spam. Możesz, no nie, jeszcze pięć razy możesz.
Ja no czekajcie, bo my to przegrywamy tak przeze mnie, że... Kurde. Sorry, konik.
Czego ty się spodziewasz, jak jest B, kurde, nie wiem, bez Star Powera? Albo pięćdziesiąt.
A to ja wezmę sobie B. No czekajcie, bo ja mam B siedemset dwadzieścia jeden, to ja sobie mogę spa spaść. Yy, bierz to, Kapix, teraz ja biorę. Neta nie ma?
No najlepiej spaść. Po co wbić na dwudziestą piątą?
No.
Super.
Się wbija kiedy indziej. O, teraz już na normalnym poziomie gramy, okej. Zobacz ich profile spokojnie. Ja jeszcze jakiegoś laga dostałam.
Ok.
Ups. Dałam gadżet, bo myślałam, że ja mam ten taki, co wcześniej go nie znerfili, ten taki, ten taki, wiesz, który, nie?
Ten taki, taki.
No, ten taki właśnie. Patrz ich profile, no zaraz, zaraz. Co, ja mam tu gadżet stawiać? Nie, nie będę marnować. Ja no jeszcze ten pasek mi się... Chciałam sprawdzić, ile mam baterii, bo... Czemu mi podajesz? Nie podawaj mi. Ła, ale konik karuje. Jak czterdzieści dziewięć procent? No właśnie, też mam takie lagi i to jest bezsensowne.
No jak masz mało baterii, jeszcze tą baterię.
O, Bibi się kręci. Kocham go. Patrzcie, oddaję nam mecz, co? Co ty mówisz? O, moja emota! Co mówisz? Co ty mówiłaś? Ej! Słyszysz mnie? Ja. Patrzcie, Janek, kto to jest? Gościu. Wygramy to. Ta na chyrę już od razu. Od razu. Nie. Patrz, jaka podróba. Nie ten, ten. Podróba i podróba, widzisz? Oj, kebabik, kebabik. Pewnie. Ej, słyszysz mnie? Bo ja nie wiem, czy mnie słychać. Lecimy.
Słychać.
To dobrze. Yy, I co mówiłaś?
Nieważne.
No nie powiedz. No powtórz. Słyszysz?
Ale po co?
No bo ja chcę usłyszeć. No, jaka głupia Piper. Wcale nie to, że mogłam trafić. Ja jeszcze nie potrafię, na blisko nie potrafię trafić tego. Karla, nie? B. Lol. Lol. czterdzieści lajków? Dobra.
Masz, Kapix. Na ile lajków zmieniasz nick? No już jest czterdzieści. Ja. Tylko będziecie musieli mi pomóc, bo nie wiem. I będzie głosowanko jakby. Snajpić na poziomie siedemset? Powodzenia. Customy dawaj, no zaraz zrobimy. Jeny, ja myślałam, że wy nie wbijecie tych lajków, bo nigdy nie wbijamy. A kurde, to dwadzieścia pięć minut jest wszystko, no. Ej, ale powtórzysz, co mówiłaś? Słyszysz?
Ale po co no?
No bo ja chcę usłyszeć, co mówiłeś.
Ale mówię, że to jakieś ważne nie było.
No ale ja chcę wiedzieć.
Co chcesz?
Czekajcie.
Pierdołę.
Sorry. Sorry, sorry wszystkim. Wiem, fajnie, fajnie. Ostatnio było siedemdziesiąt lajków. A. Nie wiem. Jeny i bot za mnie gra, jak ja nic nie mogłam zrobić, no. Widzieliście, no bot za mnie teraz na końcu grał. Ja. Jeszcze jakieś opóźnienia to są na tym live. Przepraszam. Aha, zmiana niku, tak? No dobra. No więc czekajcie. Trzeba iść po fronta. No i gdzie jest to do frontów? Tu jest. Gramy w grani? Dawajcie, zagramy w grani. A jesteś? Jeszcze? Customy? Zaraz.
Jestem. Jestem.
Dobra, to wchodź na live'a i zobacz, jaki mam dać nick.
Widzę.
A, dobra, dobra. Taki.
Czekaj.
Taki. Czy innego już nie będzie? Siema, Morty.
Okej.
Który lepiej wygląda? Warmax?
No to pierwsze, bo jest przyłączone do serca.
Nie. No wiem. Grani?
To ty mówisz, że pierwsze i widzowie głosujcie, pierwsze, drugie. Nie są takie same.
Nie są. To drugie jest lepsze.
Ta, no, nie, ja, ja bym dała... A dobra, no, pewnie. Ale ja bym już dużo nie, tych gemów bym musiała później wydać. Pierwszy?
No, słyszysz, widzisz, co konik napisał?
Dobra.
Daj sobie jak oś tylko z tęczu.
No widzę.
Nie, nie. Tych.
Pierwsze, dobra, dobra. I co teraz zmieniamy? To ja muszę włączyć nagrywanie, bo mi później nie zaliczą. A ja gem- chcę ten. Czekajcie, weźmiemy sobie tu. Ja nie wiem, czy